Pięknie. I okej, witam wszystkich bardzo serdecznie na tym spotkaniu międzymix widzów, gdzie do wygrania jest wejściówka jednodniowa na IEM Katowice 2014. W tym meczu zmierzą się wybawcy z FC po nalewce. Po meczu oczywiście widzowie razem ze mną będziemy wybierać MVP tego spotkania i MVP tego spotkania oczywiście dostanie tą wejściówkę ode mnie i zobaczymy zatem, jak będzie wyglądała pierwsza runda w tym meczu. Popatrzmy, jak z tobą... Jak zaczną terroryści. Widzę, że pędzą na środek, a więc będzie chyba szybkie wejście na bombsite. A zobaczmy, jest tutaj Mex i Pitek. O, już Mex zauważył, próbuje się wcelować, ale świetnie Kamilos. Tam jeszcze Pitek walczy, ale szybko trafiony jest, duża przewaga terrorystów. Na balkonie zauważony jest Karol. Duża przewaga terrorystów, którzy pędzą na Jodę. Joda dał sobie radę z jednym, drugim, ale trzeciego już nie dał rady. Świetnie Joda. Tutaj jeszcze Papek na bombsite B. Sam w tym momencie osamotniony. Tak samo Karol, ale terroryści wybierają właśnie ten bombsite. Papek sprytnie schował się w ruinach. Tutaj może zaskoczyć. Karol tymczasem wyrównuje nam tą rundę 2 na 2 i to jest do ugrania. Mimo świetnego startu, świetnie Papek chyba nam tą rundę skończy, jednak walczył Kamilos, ale tylko przez moment. Papek świetnie wyczekał do samego końca, dał podłożyć bombę, ale dzięki temu udało mu się dwa headshoty trafić i mamy 1-0 dla wybawców. No wybawił tutaj swoją drużynę Papek. Naprawdę świetna runda, emocjonująca i to się mogło oczywiście podziewać. <clears throat> Okej. Wybawcy 1-0. Zobaczymy, co się będzie działo w tej rundzie. Czy zaatakują szybko, błyskawicznie terroryści na tej rundzie Eko? Chyba tak. Chociaż zatrzymali się na moment na środku, a więc jednak będą czekać. Szukają skracających rywali, licząc na to, że tutaj na szybko podbiegną antyterroryści, którzy pewni swego będą chcieli skrócić, no ale nic takiego się nie dzieje i już terroryści pędzą tutaj do Jody, ale Joda to naprawdę moc jest w nim i tutaj powinien sobie z 50 poradzić. Zobaczmy, Joda już zauważył rywali, rzuca smoka, który na pewno powstrzyma ten atak, nawet jego kolega Papek też to zrobił, także dwa smoki rzucone, no i to jest bariera chyba nie do przejścia w tym momencie przez terrorystów. Teraz zdecydowali się cofnąć, Pitek na plecach, Pitek, oj, tutaj posypały się strzały, ale nie dał rady zabić. No i tutaj jeszcze jest Karol, Karol co zrobił w tym momencie, 4 fragi, to jest szansa na Ace'a, Karol, czy da sobie radę Karol? Oj, jest Ace! Coś niewiarygodnego, co się nam tutaj stało w tej rundzie. Wydawać by się mogło, że już Pitek sobie tutaj poradzi, ale został szybko trafiony, szybko wyciągnięty, a tą rundę świetnie rozegrano Karol, który wszedł na plecy w idealnym momencie i sytuacja w tabeli wygląda następująco. Karol 6-0-0. Naprawdę świetne staty po tej rundzie w wykonaniu Karola. No i 2-0 dla wybawców. Naprawdę to się mogło podobać. Szkoda, że nie widzieliśmy wszystkich Wszystkich oczywiście fragów, zobaczyliśmy tylko to ostatnie, no ale i tak coś tam wpadło. To się mogło podziewać. Tak jest, <laughs> mogło się podziewać tam albo tam. W każdym razie 2-0 zakupił sobie broń Critical, który tam próbuje coś wyciągnąć. Tam jest jeszcze Karol na dywanach i z pierwszym fragiem. No znów się spóźniłem momencik, żeby tutaj zobaczyć tego fraga od niego, ale jest wciąż Critical, który ma tutaj Galila. Nie ma Kevlara, ale z tym Galilem być może będzie próbował kogoś tutaj trafić. No zobaczymy, co nam się tutaj dalej uda zobaczyć. Kamilos już schodzi na boiler. Tutaj jest Pitek, który cały czas czeka spokojnie. Próbuje tutaj wyciągnąć fraga, no i Pitek chyba trafi. Pitek, nie, jednak Max pierwszy teraz w złym momencie zaczął reloadować, ale Kamilek, nie, Kamilos właściwie nie będzie tutaj ryzykował, nie chce szybko wybiegać. Max cały czas czeka, Pitek w końcu trafił, no i tylko Rafen tutaj został przy życiu. Glock 38 HP, to się nie może udać, Karol chyba poleci po ostatniego fraga. Ale musi się spieszyć, bo to już Max na pozycji, zobaczmy, czy Rafen sobie tutaj poradzi. Oj, już w dużych opałach chyba nie ma żadnych szans. Celownik się trzęsie, nogi chyba też, no i tutaj będzie po rundzie. Wychylił Max po rzuconym flashu, ale świetny teamplay Karola i Maxa. Nie wiem, czy oni się znają, czy dopiero teraz ustalili sobie takie zagrywki, ale to naprawdę było bardzo fajne. Karol rzucił idealnego flasha, zupełnie zaflaszowany był tutaj ostatni zawodnik, no i w dobrym momencie wychylił Max, który skończył nam tą rundę 3-0 dla wybawców w tym momencie. <clears throat> Teraz zobaczmy na tą rundę. Szybkie wejście na banan. Tutaj jest oczywiście Papek, jest też jego partner Yoda. No nie będzie łatwo wejść na ten bombsite tym zawodnikom, tym bardziej, że leży świetnie rzucony smoke. Papek troszeczkę wycofał, ale wciąż muszą czekać. Czy ktoś idzie do plecy? Nie. Na razie antyterroryści spokojnie czekają. Flash za flashem rzucany tutaj na bananie i chyba w końcu będą się decydować na ten bombsite. Zobaczymy, czy im się uda ten atak. Zobaczmy, Papek wychyla, Papek z pierwszym fragiem. Kamilos odpowiada. 4 na 4 obici są tutaj terroryści, Rafen i Critical, ale też Yoda troszkę oberwał. No zobaczmy. Papek musi się schować. Papek czy Rafen? Jednak Papek, ależ naprawdę panował strzelanie z tego P90 do perfekcji niemalże. Teraz 4 na 3 przewaga antyterrorystów. Critical coraz bliżej. Czy trafi tutaj Yoda, czy nie? Oto jest pytanie. Oj, może być ciężko i tylko dwóch. Kamilos i Critical nie dadzą rady. Beton.
Co?
Czemu puszczasz muzę?
A to.
Tylko Critical przy życiu, no i to będzie po rundzie. Oj tak, w końcu kończy nam tą rundę Yoda. Także tym fragiem dopełnił dzieło zniszczenia dla wybawców. No wybawcy naprawdę dzisiaj są silni. To jest ciekawe, że mają takich zawodników, którzy potrafią wybawić swój team. Tutaj tylko Pitek jeden frag na razie. Widać, że subskrybent.
Bo on nie potrzebuje fragować, on wystarczy, że płaci. <laughs> Żartuję sobie oczywiście. 4-0 dla wybawców, ewidentnie przewaga tej drużyny. Mimo pierwszej rundy świetnie rozegranej przez terrorystów, no to jednak udało się rundę wyratować. Tymczasem terroryści wchodzą środkiem, tutaj jest Pitek w bojlerze, oj, zdążył się schować, ale puścił terrorystów. Teraz powinien wychylić Max. Aj, no szkoda, że nie patrzyłem na Maxa. Pitek spokojnie, z łatwym fragiem, no i tylko Critical przy życiu 1 na 5 na 4. Ojej, ale mi zaschło w gardle, bomba już podkładana, ale nie obroni się i to będzie graniczyło z cudem. No zobaczmy, Critical może coś trafi, może jednego fraga, może dwa, ale myślę, że więcej nie da rady. Critical próbuje, no jednak bez fraga Joda prosto w głowę. Chyba użył mocy Joda tutaj w tym starciu, bo przecież Critical zauważył go jako pierwszy, ale Joda był tutaj po prostu szybszy. Komendy na latanie, no clip, nieskończoność fleszy, SV, podkreślnik, infinite, podkreślnik, ammo, spacja 1. Linia od granatów, SV, grenade i tam się pokaże trajectory. Tymczasem wracamy do spotkania. <clears throat> Wracamy do spotkania, zobaczymy teraz terrorystów, którzy chyba idą na banan. No zobaczmy. Papek, rzucony nade, ale niespecjalnie zrobił tam zniszczenia, rzucony szybko smoke. No widać, że oglądają mnie często, bo te smoki tutaj naprawdę leżą dobrze. Sprytnie rzucone flesze przez antyterrorystów. No chyba jeszcze terroryści powinni się troszeczkę podszkolić. Tymczasem skrócił Pitek i dostał głowę. No nie powinien Pitek w ten sposób skracać, bo to naprawdę może zostać szybko skarcony przez dobrze strzelających jednak terrorystów. Max jednak świetnie. No te składy naprawdę nie do końca chyba się wylosowały nudne, równe oczywiście. <laughs> Nudne w sumie też, bo na razie Max, Karol, Papek tutaj naprawdę, Joda też zresztą zabijają jak natchnienia. Pitek asystuje. Terroryści. No, troszkę ciężka sytuacja po stronie Bazia i Rafena. No teraz Kamilos, kolejny frag w tej rundzie i mamy 4 na 3, w końcu jest przewaga terrorystów i chyba pójdą na bombsite, a tam Karol wchodzi na plecy. Oj, co się tutaj dzieje? Karol zdobył bombę. No i teraz w opałach terroryści. Gdy wydawało się, że już mają dużą przewagę terroryści, tutaj Karol wystrzelił naprawdę jak z procy. Te kule z jego M4 pomknęły niczym odziane w skórę szerszenia i dosięgnęły celu i dzięki temu ma bombę. Na pewno dał info swoim partnerom, że bomba wypadła, ale już ją podniósł Rafen, no i pędzą w kierunku bombsite'u A. Tam już jest ustawiony Papek, jest też Joda, także sytuacja jest spokojnie do opanowania. Papek, zobaczmy, zauważony, musi uciekać. No i teraz Papek dał sobie radę z jednym rywalem i z kolejnym Papek na plecy. Tutaj jeszcze jest Kamilos, ale Kamilos musi trafić. Oj, niewiele zabrakło, 8 sekund do końca i nie dadzą rady. Cóż za runda, no niewiarygodne. Niewiarygodne, jak tą rundę przegrali terroryści. No wydawało mi się, że naprawdę już sytuację opanowali, a tutaj proszę bardzo, dzień dobry. 5-0. No i Kamilos chyba tylko może zachować broń w tym momencie.
Aha, słuchaweczki sobie bierzesz.
Tak.
Doskonale.
Poczuję się jak streamer.
Mamy w tym momencie dwóch kandydatów na Bonda, no jeden na klasycznego, Baziu 006, czy w końcu się podniesie, czy opanuje stres, opanuje emocje i czy w końcu zdobędzie fraga? To jest pytanie, które zadaje sobie teraz każdy widz na kanale. No, kibicujmy mu mocno, trzymajmy za niego kciuki, żeby w końcu trafił. Podobnie zresztą jak jego kolega Rafen. Trzeba tutaj wynik otworzyć, trzeba tutaj zagrać bardziej agresywnie, nie bać się, bo nie ma czego. Tymczasem Karol świetnie, naprawdę świetny zawodnik w tym spotkaniu. Jak na razie najbardziej gra tego zawodnika mi się podoba, naprawdę Karol w formie. Jednego ace'a strzelił w tej rundzie, już ma dwa fragi i na pewno będzie chciał zdobyć kolejne. Tutaj jeszcze Baziu i Critical. No Baziu, czy będzie w stanie się wybronić od Bonda? Nie będzie łatwo, zobaczmy, Critical puszcza full out of smoke'a, tam przebiegał Papek, no tutaj jest pojedynek 1 na 1, 28 HP Papek, czy zdąży uciec? Critical taka, Baziu, no niestety mamy Bonda, podobnie jak Rafen, obaj po 007, ale nie ma co się martwić, to jest oczywiście tylko gra, to jest tylko zabawa i o to tutaj przede wszystkim chodzi. 6-0, wybawcy, 7 już w tym momencie, no naprawdę jeden za drugim potrafił się wybawić w sumie, <laughs> wybawić się wybawcy. Dziwny, dziwny tekst, no ale faktycznie 7-0, Karol 13 fragów w tym momencie i on tutaj idzie pod tytuł MVP tego spotkania. Myślę, że możemy też wymyślić jakąś nagrodę pocieszenia dla najsłabszego w tym meczu i na przykład damy mu jakiś skin sponsorowany przez Pukowskiego. Mam tutaj od niego parę skinów do oddania, na przykład Overgrowth albo Mother, możemy takiego Deagle albo coś w tym stylu oddać na pocieszenie. A tymczasem wracamy do spotkania. Zobaczmy, co się dzieje u terrorystów. Oni idą w kierunku bombsite'u B. Rafen, no w końcu otworzył nam tabelę. No to teraz kolej jeszcze na Bazia. Pytanie, czy przełamie się w końcu ten zawodnik, czy nie. Widzę, że ma tutaj kobietę na awatarze. Czy ta kobieta dodaje mu sił? No na razie niespecjalnie. Może jest tam też zajęty czymś innym w tym momencie z tą kobietą, no nie wiem, ciężko tutaj coś wymyślić, ciężko spekulować. Mam nadzieję jednak, że wszystkie tam igraszki się zakończą i w końcu Baziu nam zdobędzie fraga. No teraz może być ciężko, bo Max naprawdę kryje ten środek twardo. Teraz świetnie SQ poradził sobie, o, tutaj uratował kolegę Kamilos, czy spojrzy lewą stronę? Oj, dzień dobry, co tu robi Karol? Niewiele brakowało Karolowi, a jeszcze by fraga zdobył. Tymczasem 4 na 2 tylko Papek i Joda, którzy muszą cofać z bombsite'u B. Nie wiem, co tam jeszcze robi Papek na tym B-sie, bo na pewno Joda już dał info, że terroryści weszli na bombsite A, więc trzeba się szybko spieszyć z bombsite'u B, żeby tam pomóc swoim kolegom. Joda z pierwszym fragiem. Zobaczymy, czy dalej z kolejnym Critical jest na bombsite, teraz terroryści cofają. Nie wiem, co zrobił. Chyba i dał dywanami, ale pójdą na boiler. Joda już tu jest, czy tutaj da sobie radę Joda. Ma Kamilosa przy sobie, zobaczymy, czy Joda da radę. Jest frag od Joda, no i tam jeszcze jest na dywanach jeszcze jeden zawodnik, Rafen, ale w dużych opałach. Critical jest cały czas na BS-ie, czeka na swojego partnera, bomba wypadła na daszku i tutaj idzie Rafen, zobaczymy, czy trafi Joda, zobaczymy Rafen, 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 o i teraz zauważył dywana i nie dał rady, nie zdążył niestety i teraz tylko Critical przy życiu. 1 na 2 i jest do pokonania Papek i Joda. Obaj mają karabiny, nie mają żadnej AWP, no ale to jest 5 sekund tylko do końca rundy, więc nie da rady, nie da rady, no za mało czasu i nie dał rady.
8-0 dla wybawców w tym momencie. No szkoda, mieli sytuację 4 na 2, sytuacja wydawała się już opanowana, a jednak świetnie, świetnie sobie tutaj poradzili Joda z Papkiem. No przede wszystkim Joda, który te kluczowe fragi zdobył oczywiście. Także jednak kolejna runda, ósma już z rzędu, wygrana przez wybawców i zupełnie bez pomysłu FC po nalewce. No, ten tytuł mówi samo właściwie za siebie. Tymczasem na środku pojedynek Criticala z Mexem. Mex tam się czuje bardzo mocny. Zobaczmy, Mex w końcu musi paść. Mex! Oj, przeżył, 3 HP. Tutaj jeszcze oczywiście Papek na BS-ie razem z Jodą. Chyba sobie poradzą. Joda świetnie. Zobaczmy, jak bronią tego BS-a. Nie dadzą rady. Tutaj już tylko Critical i SQ przy życiu. Zobaczmy, jakie idą strzały, ale Critical nie da rady. Świetnie, Joda 5 fragów. Mamy ace tego zawodnika. Lead Air of Man. Jest ace numer 2 w tym meczu. No cóż się dzieje naprawdę. Wybrałem nie tego zawodnika do oglądania, ale zobaczyliśmy przynajmniej z góry te ostatnie fragi od oczywiście Jody. 13 fragów, teraz Karol i Joda. No i tutaj ciężki wybór tak naprawdę na MVP tego spotkania, czy to będzie Joda czy Karol. No naprawdę twardy orzech do zgryzienia będziemy mieli później po zakończeniu tego meczu. Będziemy oczywiście wybierać poprzez stream pola wygranego oczywiście MVP tego meczu i ja razem z wami będziemy tutaj wybierać. Tymczasem Karol dwa fragi dokłada nam w tabeli, ale mamy 3 na 3, bo Karol już ściągnięty. Także będą wchodzić terroryści na bombsite, a tam wciąż jeszcze jest jeden zawodnik. Kto tu stoi? Pitek. I Pitek jednego fraga zdobywa i kolejnego jeszcze nam dokłada. I tylko Baziu przy życiu. Baziu, oj Baziu, co się dzieje? Mamy w każdym razie fraga od Bazia. Pierwszego w tym meczu. Także 10-0, ale Baziu już nam wynik otworzył i zrównał się prawie z Rafenem. No Rafen ma tutaj dwie asysty, więc jest troszkę wyżej w tabeli. Ciekawa sytuacja też jeżeli chodzi o wynik, bo Baziu ma 2, Rafen 4, SQ 6, Critical 8, także wszystko jest tutaj oczywiście mnożone jakby przez 2, tak? Znaczy zwiększano 2 właściwie. Tymczasem Karol na środku tutaj szykuje do pojedynku snajperskiego za WP. Oj, teraz Baziu, nie wiem, co tam Baziu robił w tym ogniu. Karol w każdym razie kolejnego fraga nam dokłada i 16. No tutaj się będzie ścigał chyba z Jodą o te fragi. Kto zdobędzie tutaj tytuł MVP i wygra wejściówkę na IEM Katowice 2014. Kamilos, ależ oberwał od Mexa. No Mex też jeszcze nie powiedział ostatniego słowa. Może nie strzelił ace'a w tym meczu, ale to jest bardzo solidny zawodnik, który w każdej rundzie właściwie coś od siebie dokłada. 10 fragów w tym momencie, czyli średnia jeden frag na rundę. No i to by się zgadzało właściwie. Tymczasem SQ nie dał rady. Kamilos ewidentnie zniesmaczony tym, co się dzieje. Ma 20 skora, 8 fragów i zobaczcie, że cała pozostała jego drużyna ma tyle fragów, co on sam, jeden. Także naprawdę Kamilosowi gra się tutaj bardzo, bardzo ciężko. No walczy, walczy, ale nie pomagają partnerzy i to jest ten główny problem. Zobaczymy dalej w takim razie.
Jaki wynik finałów jeszcze nie wiadomo. Dzięki Kanion za miłe słowa oczywiście, a tymczasem zobaczymy, co się będzie działo dalej. Czy to widzowie grają? Tak, jak widać. <laughs> Wracamy do meczu. Zobaczmy, co się dzieje. Terroryści już drugim środkiem pędzą na szybki atak na bombsite A. Czy to się uda? Może być ciężko, chociaż SQ z pierwszym fragiem, Max tym razem nie dał rady. Wciąż po 100 HP mają wszyscy terroryści i już lecą tutaj na dywany, chociaż teraz zmieniają zdanie i będą wchodzili daszkiem. No zobaczymy. Tymczasem Papek skrócił, ale Papek szybko trafiony przez Kamilosa. W dobrym miejscu się ustawił Kamilos, no i to jest szansa. To otwiera szansę dla swojego zespołu. Joda jeszcze przy życiu, Pitek jeszcze walczy, 78 HP, Pitek dwa fragi. No i co się będzie działo dalej? Kamilos powolutku wychyla, Pitek nie dał rady. Kamilos świetnie, 3 na 2, ale takie rundy już widzieliśmy w tym meczu nieraz. Pędzą terroryści na bombsite, a tam już jest w piachu Karol. No i Karol przed szansą. Karol kolejny frag dokłada w tej rundzie. Tutaj jest 1 na 2. Bomba wypadła gdzieś tam na dywanach. Pędzi po nią Rafen, czy nie, przed dywanami właściwie. Szuka bomby Rafen na lodówce, w pokoju znalazł puszki, a bomba leży pod balkonem. Tutaj chyba zdąży pójść na bombsite B, tak jest, zdąży. 35 sekund do końca, spokojnie powinien dać sobie radę. Bazio już zajmuje się tutaj respem CT. Karol tymczasem idzie od banana i to może być zaskakujące dla terrorystów. Zobaczymy, jak podłoży bombę Rafen. Oj, za fontanną to może nie być dobre rozwiązanie, bo tutaj już czeka tylko na to Karol. Idzie od banana, ma AWP cały czas, więc tej AWP będzie strzelał. Zobaczymy, czy dwójka terrorystów, Baziu i Rafen, czyli najsłabsi w zespole właściwie w tym momencie, poradzą sobie z tym zawodnikiem. Zobaczmy. Karol coraz bliżej, będzie szukał kontaktu z przeciwnikiem, dobrze schowany Rafen i zobaczmy. Oj, teraz może być ciężko, pudło Karola. 46 HP już Baziu dochodzi. <clears throat> Przychodzi. Zbliża się do swojego teammate'a, żeby mu pomóc. Zobaczmy, Karol walczy, ale czasu coraz mniej, szuka jeszcze pojedynku. Tutaj nie ma rywala i tylko kilka sekund nas dzieli od wygrania rundy przez terrorystów. Bardzo mądrze Rafen, no i chyba ta runda nam się skończy. Jeszcze Rafen zdążył fraga zdobyć. Pięknie chłopaki z terrorystów dostali tutaj troszkę punktów. Przesunął się Rafen na drugą pozycję w tabeli. Baziu cały czas na miejscu piątym, ale tutaj jest oczywiście coraz więcej punktów. No i mamy 11-1 w końcu. W końcu udało się rundę zdobyć. Czy będę komentował finał? Nie, chyba nie. Chyba nie da rady, ponieważ nie będzie GoTV. Terroryści tymczasem na środku. No zobaczmy, jak będzie to wyglądało dokładnie. Trafiony już został... Łorany. Jest tutaj Pitek. Jakaś kamerka, jakaś ciekawa oczywiście, żeby nam się ustawiła. Tymczasem Karol na plecach już jest. No zobaczcie, co się dzieje. Na plecach z dywanów. To on tutaj może zrobić naprawdę duże zniszczenia. Zobaczmy. Oj, Karol pudło. Czy spodziewają się, gdzie on jest? Chyba nie. Chyba nie wiedzą, skąd strzelał. No. A to tu się wyprawia Rafen? A gdzie to się patrzy? W które to się miejsce patrzy? No w końcu się Rafen spojrzał doskonale. 78 HP, ale wciąż patrzy ten punkcik. Czy to będzie dobry flash? Zobaczymy za moment. Tak jest. Świetny flash Rafen. Czy zdąży się wcelować? Nie zdążył. Tutaj jeszcze jest. Oj, SQ, szybciej, szybciej patrz. No i w końcu się udało fraga zdobyć 3 na 3. Wszystko jeszcze przed nami. Pitek na balkon wskakuje, a terroryści nie mogą się zdecydować. Na razie mam wrażenie, jakby poznawali mapę.
Zobaczmy, Kurczak pokazuje kuperek Criticalowi, nie wiem, czy to coś znaczy. Nie wiem, co ten Critical z tym kurczakiem robił, że tak się wypina do niego ten kurczak, ale myślę, że sam tylko jeden wie, co tam się dokładnie działo. Tymczasem Joda na środku i tutaj szuka kolejnych fragów. Joda daje radę i zdobywa przewagę dla swojego zespołu. Tymczasem Eski już celowany na środku, ale Joda spokojnie wcelował się w ten punkcik i dał sobie radę. Critical tylko schował się przed kurczakiem, schował się także przed Jodą i teraz czeka, co by tutaj zrobić. 20 sekund do końca, Critical idzie daszkiem. Oj, tutaj będzie miał chyba fraga, nie, jednak Joda i Joda coraz bliżej Karola. 17 fragów Joda, 19 Karol, 36, no 6 skora różnicy, no nie będzie łatwo wybrać MVP tego spotkania. Ja myślę, że tutaj część głosów pójdzie oczywiście też na Bazia czy Rafena, bo jednak mimo trudu, mimo tutaj wielu, znaczy mimo stresu oczywiście, dało radę kilka tych fragów zdobyć. Tymczasem zobaczmy, co się dzieje. Papek jest na bananie. Zobaczmy, wchodzą terroryści. Czy Papek zdąży uciec? Chyba tak, chociaż już Critical wchodzi. Dobrze rzucony mołotow, zgaszony błyskawicznie Joda z pierwszym fragiem. No popatrzmy na Jodę, bo Joda tutaj chyba zaraz nam urządzi festiwal strzelecki sobie na terrorystach. Kolejny frag od Jody, Pitek już skrócił, po Joda teraz powinien wybiec, żeby kolejne fragi tutaj zdobyć. Zobaczmy, tymczasem też skracają tutaj antyterroryści, tylko Basiu, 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 nie dał rady. 13-1, no pogrom, pogrom nam się tutaj szykuje w tym meczu. Kompletnie bez polotu terroryści. I teraz brakuje pieniędzy oczywiście na ostatnią rundę, potem jak wygrali rundę poprzednią, a teraz musieli przegrać. No niestety, 13-1, bez pieniędzy, kupili sobie jakieś Galile, jakiś jeden kałach, jeden pistolet u Rafena jeszcze, o, dopiero teraz kupiony kałach, no bez kewlarów, żaden z zawodników terrorystów nie ma kewlaru. Jakieś trzy granaty, dwa najdy, jeden flash, ale to chyba nie wystarczy na wygranie rundy. No zobaczymy. Terroryści na środku, tam już jest Mek, ostrzeliwał rywala. Critical dość mocno trafiony, 37 HP tylko, a Karol walczy o kolejne fragi. Joda tymczasem też walczy, Joda, oj, trzy fragi już ma Joda, czwarty i tutaj tylko jeden zawodnik. Gdzie jest Kamilos? On po cichutku idzie sobie na plecy dywanami. No tutaj może jeszcze coś zrobi, a Joda tymczasem jest na pierwszym miejscu jednak, zobaczmy, Pitek trafiony, wiedzą, gdzie jest Kamilos, pędzi po niego Papek. Joda chyba będzie szukał Ace'a, Joda jest Ace, numer 2 Jody w tym meczu. No to jest coś niewiarygodnego. Nieczęsto się zdarza taka sytuacja, żeby zawodnik jeden strzelił dwa Ace w jednym meczu. No i Joda w tym momencie, no cóż, Joda w tym momencie oczywiście wychyla się, wysuwa się na prowadzenie. 50 skora, 24 fragi. Tutaj 20 ma Karol, także ta dwójka zawodników właściwie gra tutaj przede wszystkim. No kilka fragów jeszcze Max, oczywiście Papek czy Pitek. No i Kamilo z tego zawodnika po stronie tej, w tym momencie CT-ków też trzeba wyróżnić, ale jednak duża przewaga, duży pogrom ze strony wybawców FC po nalewce. No chyba za dużo tej nalewki się popiło, bo tutaj idzie bardzo, bardzo ciężko.
Nie wiem, czy to jeszcze po pijaku, czy już na kacu właściwie grają ci zawodnicy, ale może teraz coś tutaj wykombinują. Terroryści na razie spokojnie, chociaż już pędzą dywanami na bananie. Jest SQ, pojedynek z Jodą. Jodo troszeczkę bardziej na tym ucierpiał, chociaż już terroryści otwierają nam tę rundę i tutaj zajmują spokojnie bombsite, a myślę, że tutaj nie dadzą rady sobie gracze po nalewce. Myślę, że w tym momencie marzą o tym, żeby pójść po prostu spać. Karol, kolejne fragi, no i Karol, zobaczmy, ile tych fragów ma już 3 i walczy o kolejne. Zobaczmy tylko SQ przy życiu, gdzie on jest. Już chyba Karol zdaje sobie sprawę, co się dzieje. SQ, zobaczmy. Na bananie 40 HP i tutaj nie ma szans, pędzi po niego już Pitek, SQ ucieka, nie chce dać łatwego fraga. No jest taki sposób oczywiście zachować życie tutaj w tej rundzie. SQ odbiega z drugiej strony, tutaj już na niego czekał Karol, no i jednak Karol sobie dał radę. 4 fragi Karola, no i Karol w tym momencie na pierwszym miejscu. Czy to jest ostatnia runda? I teraz pytanie, kto będzie najlepszym graczem tego meczu? Karol czy Joda? 52 Karol, 51 Joda. To oczywiście wygłosujecie, ale to też ma znaczenie, kto największego skora oczywiście ma, także poczekamy i zobaczymy, kto tutaj będzie według gry zasługiwał na największe, oczywiście na największe zasługi dla swojego zespołu. Kamilos się pyta, kto pojedzie na IM oczywiście. Joda pisze, że ja, no ale to oczywiście zobaczymy. Taka pewność siebie też czasami może zgubić. Tymczasem pierwszy frag od Mexa. Leci Kamilos po fraga, tutaj chyba sobie nie da rady i Papek tutaj powinien zdobyć kolejnego. Papek! Jest frag numer 2. Joda tymczasem dał sobie radę z jednym fragiem i to jest tylko Rafel. Kto tego ostatniego fraga zdobędzie? Zobaczmy. Joda w tym momencie na prowadzeniu 53 do 53. Gdzie jest Karol? Karol jest na bombsite, chyba jest najbliżej Rafena. No zobaczmy. Joda już zajmuje pozycję. Joda chyba da sobie radę. Oj, on miał bombę, nie wychylał. No zobaczmy w takim razie, co się dzieje. Rafen z jednym fragiem, Joda, oj, tutaj się musi to udać, Joda i jednak Joda 57 w tej rundzie. No naprawdę ciekawe było to spotkanie. Ciekawie to wyglądało. Ja w międzyczasie jeszcze dostałem jedną skrzynkę od Owena. Umowa jest taka, że wszystko leci, idzie dla mnie, tylko AWP dla niego. Jeszcze wyleciały skiny, <laughs> wyleciały dwie autosnajperki Safari Mesh. Nieźle. Ciekawe, ciekawe spotkanie. My tutaj się jeszcze zajmiemy oczywiście jednym kluczykiem w takim razie, skoro dostałem od Owena skrzynkę. Dzięki wielkie, Owen. No i jeszcze jedna skrzynka w takim razie jest do otworzenia. Zaraz zrobimy głosowanie na MVP z Tropolem, zaraz to wrzucę, ale w tym czasie otworzymy jeszcze jedną skrzyneczkę i zobaczymy, żeby nie ociągać, co to dokładnie będzie w tej skrzynce. Czy to będzie Asimov dla Owena, czy to będzie jakiś nożyk dla mnie? No popatrzmy. Przejdźmy do losowania zatem, znaczy głosowania oczywiście. <clears throat>